Hejuuu, z tej strony Aneo. To jest kolejny odcinek z serii Wiedźmina. Dawno w sumie nie nagrywałem, więc myślę, że czas to trochę rozciągnąć, jakoś tę serię tam, nie wiem, rozwinąć czy coś. No dobra, co tu gadać dużo. Ostatnio to się tam dużo działo, w sumie tam trochę nie pamiętam, bo długo już nie grałem. No dobra, lecimy dalej.
Tak?
Żeby zbędnie przedłużać. Dobra, to można mikstury jakieś robić. Aha, ale nie ma za bardzo składników. Mapa mnie nie interesuje, bohater. Mam 3 talenty. Siła, wrażliwość alkoholu pod wpływem alkoholu. <laughs> Jest siła, ja bym poszedł może w zręczność. Nie, już mam coś. Znaki. Style walki. Inteligencja. <laughs> Ja nie mam nic rozwiniętego w ogóle. Cokolwiek trzeba by to rozwinąć. Na co komu inteligencja? <laughs> Nie rozwijajmy tego. Czekaj, to jest... No niech będzie godzina. Wystarczy. To lecimy. O, Samir.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
No, spoczko.
Lambert? Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy, to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
No, spoczko, z chęcią. Coś się w końcu zadzieje. Dziennik, okej.
Ło, dobra, wszystkie misje są. Dać pauzę. Nie wrogów, ekwipunek. To jest samouczka. Wszystko samouczko to jest. Dobra, zróbmy, że to zniknie. Kurde, szybko. <laughs> No, koniec. A zdania. Brona Kaer Morhen. No, skrzydłobójcy muszę odpocząć, potem coś po zamku, sprawdzić, czy postawić wiedźmini trzymają się dobrze. Spotkam sobie do własnego sprawy. Okej. To jest śledzione, to jest drugie. Na postacie. Eskel, Lambert, Leo, Magister, Vesemir. Spoko. Może laboratorium. No kurde, tutaj pusto musi być. Spoko, receptury się przydadzą. Kurde. Dobra, pominę wam to. Albo nie, w sumie nie trzeba. Spoko. To lecimy. Czekaj, co to jest? Nic niebezpieczne. To już wszystko było przejrzane. To na parter. Lecimy, lecimy. Nasza misja nas nigdzie nie prowadzi. Spoko. To idźmy gdziekolwiek. <laughs> Aha, tam nie pójdziemy. No dobra. Tam jest Lambert. Do kuchni możemy się zerknąć. Aha, okej. Lambert.
Geralt, co się dzieje?
Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Triss.
Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze.
Okej.
Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź calcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Nie potrzebujemy jeńców. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold. Leży nieprzytomna przy kominku.
<laughs> Dobra. To wiem, to wiem. Ciekawe, o co tutaj chodzi.
Lambert, muszę ci coś powiedzieć.
Co się stało?
Chodzi o Leo. Bandyci zabili go.
Nie był jeszcze gotowy. Zapolujemy na nich, wilku. Pomścimy go.
Okej, bywaj. Dobra, w tej pory możesz ty tacy samodzielnie przygotować eliksiry. A i pierw musisz zebrać wszystkie potrzebne składniki. Ja to już ogarnąłem sobie. A tu coś jest. Udziec z parami. Dobra, to lecimy do tych drzwi tam, gdzie mówił. Beczka. Krzesiwo się zawsze może przydać.
Skrzyni nic nie ma. Kurczak. <laughs> Kurczak. Mamy kurczaka. Szczur jakiś plaskaty. Ale nisko. No spoko, spoko. O, ale to żarcie. Bierę. Bierę to. O kurczę. Wyciągnij mi ten miecz. Zbyt szybko. Czekaj, muszę tryb zmienić. Pauza. Co to było? Muszę sobie przypomnieć. Szybki właśnie, dobra. No kurde. No i dobra. Słabe te przedmioty. To nic nie ma. To lecimy sobie na górę. Czekaj, tam są jeszcze jakieś beczki, może tam coś się znajdzie. No kurde, nic nie ma. Dobra, trudno. Na górę, szybko. Trzeba ich, kurczę, pokonać wszystkich. Pierwsze piętro. O, co to było? Aha. Spoko. No dobra. Co to było? To cios. No i dobra. Bardzo rozwinięty system walki. Taki trochę, gdzie się dużo klika, ale no. Ale jest w sumie nawet lepszy chyba. Ma swoje plusy i minusy. Parter? Aha. Dobra, to ja tam stąd wyszedłem, dobra. I teraz tak, stąd wyszedłem, mamy tam pokój. Po prawo. Łóżko, beczki, skrzynia. No i nieznany eliksir mamy. Coś tam właśnie mówił Lambert. Prosełki. Beczka. Uuu. Wiedźmiński czempion. Zbieramy wszystko. A coś tu jeszcze jest ciekawego? Komoda. Przyda się. O.
Kurde, przeskocz mi go. No właśnie, tego chciałem. No i dobra. Ja go nie przeszukam. Teraz tam. Szafka. Woda w butelce. Kurde, nie ten klawisz. <laughs> Chleb. Kozie mleko, ludzie z barani. Trochę się można sprzedać. Kurczę. Się gry mylą. <laughs> I F klikam. Dobra, tu mnie jeszcze nie było. Tak, i muszę iść na górę. Chociaż... Dobra, chodźmy najpierw na górę. Zobaczmy, co tutaj mamy. Ciekaw jestem, czy... Nie można tylko rozwalić. Szkoda. A Ardem? Pancerne. <laughs> Pancerny wazon. Tego się nie rozwali tak łatwo. Dobra, to wracamy. Teraz tam. O! Możesz włączyć informacje z chęci szybko. A, okej, ale nie, to może sobie zostać w sumie. Haj, monetki się przydadzą. Bardzo nawet. Dobra, coś tu mamy. Szczurki. Dobra, tu jeszcze coś jest. Nic ciekawego jednak. To lecimy dalej. Uuu, jakaś taka lepsza skrzynia. Skółka. No i mamy składniki na mikstury. Przeraza księga. Jeszcze może coś tam potem pokombinuję w ustawieniach.
No dobra. To tyle. Teraz w tamtą. Temerski sztylet żelazny. Mogę go podnieść? Beznadziejnie. Mogę mieć tylko jedną broń taką. Nie, no nie mogę. Smutno. Monstrum albo Wiedźmina opisanie, nieznany eliksir, biała mewa. Tu jest jeszcze jakaś skrzynia. Co to jest temerski sztylet żelazny? Aha. Toporem będę walczył. Czym się go bierze? A, to się bierze sztylet, dobra. To jest mapa. No nie wiem, nieważne. To teraz się możemy już chyba wrócić. Czy to, czekaj. Tak, stąd nie widać nic tam na dole, przy ognisku. To było chyba to tak. Dobra, lecimy teraz na parter. Już wszystko przejrzeliśmy. Możemy się wrócić. Już odcinka minęło 14 minut dopiero. To jeszcze na spokojnie troszeczkę. No i patrz, i nagle jest tam wszystko. <laughs> Kurde. Palenisko.
Witaj ponownie.
Załatwione. Na górze jest już bezpiecznie i mam składniki.
Świetnie. Zaraz zdradzę ci recepturę. Ale musisz wiedzieć, że do zrobienia eliksiru potrzebujesz jeszcze dwóch rzeczy. Pazura silnego potwora i jaskółczego ziela. Porozmawiaj z Vesemirem. On powie ci, gdzie je znaleźć. Oto receptura.
Dobra. Więc tak, po pierwsze to sobie. Zbiór informacji z okej. Zamknij. I monstrum albo Wiedźmin opisanie. Dziennika w kategorii Glosariusz. Więc dobra, Glosariusz. Tutaj mamy Wiedźmini. A, jest opis Wiedźminów, dobra. Bestiariusz jest przeraza nasza. Dobra. Aha. <laughs> Okej. A, to jest medytacja. No to ja nie chcę na ten moment. Jak stąd wyjść? Płynek. No to alchemia, system. Nie wiem. A, po prostu się... Dobra. Robię medytację bez medytacji po prostu. Teraz do Vesemira. Ognisko. A w dzienniku mam jakie misje jeszcze warto zobaczyć. Zadania. Brona Kaer Morhen. Dobra. Ciekawe, czy mogę wyjść. No i to jest Eskel w ogóle.
Potrzebujesz czegoś, wilku?
Mam kilka pytań.
Słucham.
Możesz powiedzieć mi coś o eliksirach?
Bazą alchemiczną jest alkohol. Im lepszy, tym czystszy i bardziej wartościowy eliksir ci wyjdzie.
Widzę, że dobrze się tu czujesz.
Zawsze wolałem zbrojownię od laboratoriów alchemicznych. Vesemir, mimo iż zawsze powtarzał, jak ważne są eliksiry, nie zna się na tym najlepiej. W końcu jest instruktorem szermierki. Stara się nam przekazać wszystko, czego go nauczono. A to było parę ładnych lat temu. Ja nie lubię się paprać w tych wszystkich proszkach, grzybkach i innych świństwach.
Powiedz mi o próbach.
Cały proces składa się z trzech etapów. Pierwszym jest wybór. Leo właściwie go już zakończył. Polega on na ciężkim, morderczym treningu połączonym z odpowiednią dietą.
Domyślam się, że ta dieta to coś więcej niż zwykła marchewka i sałata.
Tak. W laboratoriach rosną unikalne grzyby, mchy, trawy i zioła. W połączeniu z treningiem jesteśmy w stanie znacznie zwiększyć przyrost masy mięśniowej, przemianę materii, kondycję. Słowem, ogólną wydolność organizmu.
Wszyscy przechodzą pierwszy etap?
Niestety nie. Najczęściej wysiada wątroba i serce, czasem psychika. Nadmiar agresji, niekontrolowane wybuchy gniewu, depresję.
Rozumiem. A drugi etap?
Próba traw. Wymyślono o niej więcej bzdurnych bajek niż o Śniegowej Królewnie. Przed napadem w laboratorium były retorty, piece alchemiczne, receptury, zioła i trawy. Brakowało tylko czarodzieja i magii.
Widziałeś próbę na własne oczy?
Tylko jedną. Naszą. Kiedy zbielały ci włosy, myślałem, że wariuję. Trawy wpływają na system nerwowy. Proces musi być kontrolowany magicznie. Efektem jest błyskawiczny refleks. Tempo reakcji nieosiągalne dla zwykłego człowieka. Przeżywa 4 na 10.
Ostra selekcja.
Ciekawie.
Powiedz o ostatnim etapie.
Zmiany, czyli mutacja oczu, szpiku kostnego, zmiany hormonalne. Nie znam się na tym najlepiej. Dzięki nim widzimy w ciemności. Nasze rany goją się 2-3 razy szybciej niż u normalnych ludzi. Do tego dochodzi zwiększona odporność na trucizny.
Brzmi nieźle. Jaka jest tego cena?
Sterylność. Jesteśmy bezpłodni.
Zmiany są nieodwracalne?
Całkowicie.
Powiedz, bylibyście w stanie przeprowadzić mutację Leo przy pomocy Triss?
Być może. Nie wiem. To trudna sprawa. Nigdy nie pokazaliśmy Triss laboratorium. A ostatnie mutacje przeprowadzono wiele lat temu. Jeszcze przed bitwą. Vesemir powie ci więcej.
Okej, ciekawie, ciekawie.
Pójdę pogadać z Vesemirem.
Okej, co tam jeszcze było?
W czym mogę ci pomóc?
Właśnie.
Widziałeś magiczną burzę?
Byłem wtedy na polowaniu. Zanim nadeszła, do lotu zerwały się chmary lelków kozodojów. Całe setki, szare, niesamowicie szybkie kształty, dziki, urywany tryl, szybkie klaskanie skrzydełek. W sumie to normalne, chociaż nie zawsze jest ich tak dużo, nie zawsze wyją tak potępieńczo. Potem nadeszła burza. Wiedziałem, że nici z polowania, więc ruszyłem do Kaer Morhen. Po drodze trafiłem na pozostałych.
Okej.
Bywaj.
Dobra. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest. A, zamknięte. Okej, dobra, dziennik. No okej, ale no. Do laboratorium. No, w zamku. Sprawdzić, czy wszystko zostaje. Okej. A, czy muszę pogadać ze wszystkimi. No okej. To z nim już gadałem, z Lambertem już gadałem, jeszcze tylko Vesemir mi został.
O, ciężko było.
Na górze spotkałem kilku maruderów, ale nie sprawią już problemów.
Nie wiem, czy dalibyśmy sobie radę z przerazą bez twojej pomocy. Niestety splądrowali laboratorium. Wynieśli prawie wszystko.
Gdyby Triss nie musiała walczyć z Savollą, pewnie zdołałaby uratować chociaż część. Ale sprzęt nie jest najważniejszy.
Może gdybym poszedł z Triss, mógłbym zatrzymać Savollę.
Bez twojej pomocy przeraza mogłaby dopaść któregoś z nas. Dobrze się spisałeś. Weź tę zbroję i miecz. Trzymałem je dla ciebie.
Chciałem o coś spytać.
Pytaj.
Kim był Leos?
Kim był Leo?
Sierotą, jakich setki można było znaleźć w rynsztokach po wojnie z Nilfgaardem. 6 lat temu przyjąłem go do terminu.
Przykro mi.
Odzyskamy nasze tajemnice i znajdziemy morderców Leo, choćby uciekli na koniec świata.
Chciałem o coś spytać.
Jeszcze coś tu jest.
Pytaj.
Masz podejrzenie kim nocnicy? O, też mnie ciekawi.
Wspominałeś, że już kiedyś broniłeś Kaer Morhen.
Tak, dawniej Kaer Morhen było pełne życia.
I się tak dużo gadania będzie.
Na stałe mieszkało tu 15 wiedźminów. Przygotowywali i trenowali chłopców mających przejść próby. Tylko oni znali tajemnicę przemian. Na zimę do warowni wracali wiedźmini ze szlaku. Ci, którzy nie znaleźli swojego miejsca wśród ludzi. Przed bitwą w Kaer Morhen przebywało 23 wiedźminów i 40 uczniów. Mało. Cholernie mało, wziąwszy pod uwagę tłum fanatyków, z którymi mieli się zmierzyć. Nie wiem dokładnie, jak do tego doszło. Później mówiono, że była to reakcja spontaniczna, nagła i niemożliwa do przewidzenia eksplozja słusznego gniewu, zrodzona przez niechęć do wiedźminów. Faktem jest, że ktoś rozmyślnie podjudzał i szczuł tłuszcze. Rozdawano nawet ulotki, wstrętny paszkwil, który specjalnie wyznaczeni podżegacze czytali chłopstwu. Faktem jest również, że mimo druzgocącej przewagi liczebnej fanatycy nie zdobyliby twierdzy, gdyby nie pomoc czarodziejów. Przeżyłem jako jedyny. Przez przypadek, przeoczenie. Nie oszczędzili nawet najmłodszych chłopców. Przejdź się po murach, wilku. Popatrz na szkielety. Może znajdziesz ulotkę. Kiedyś były ich setki. Przeczytaj ją i zapamiętaj, jako przestrogę, do czego zdolni są ludzie.
Ło, ostro. <laughs> Dobra, to jeszcze mnie zastanawia.
Czy oprócz nas są jeszcze inni Wiedźmini?
Kiedyś były jeszcze dwie wiedźmińskie szkoły, ale już dawno o nich nie słyszałem. Wszystkich, o których mi wiadomo, już poznałeś, z wyjątkiem Berengara.
Znałem go?
Chyba nie. Zawsze był zamknięty w sobie i chodził własnymi ścieżkami. Tak naprawdę nikt z nas nie znał Berengara. Pamiętam, że regularnie uciekał z Kaer Morhen, ale zawsze w końcu wracał. Dopiero po próbie traw zaakceptował swoje przeznaczenie i zabrał się za ćwiczenia.
Czemu go tu nie ma?
Nie wiem. Od dawna nie miałem z nim kontaktu.
Może go znajdziemy. Czy recepturę eliksiru?
Lambert nauczył mnie receptury eliksiru.
Masz już pewnie białą mewę i kalcium ekwum.
I co dalej?
Potrzebujesz jeszcze jaskółczego ziela. Na szczęście mam trochę. I jeszcze pazur bestii, na przykład przerazy. Pokażę ci też, jak oskurować potwora. Bierzesz ostry nóż i delikatnie nacinasz skórę wzdłuż tułowia. Następnie truchło przerazy leży na głównym dziedzińcu. Jak uporasz się z oskurowaniem, odpocznij chwilę przy ognisku i zrób eliksir.
Dobra. Co do Rengara. Uuu, to jest ciekawe. Palenisko, dobra, zardzewiały miecz. Zardzewiały miecz. No zobaczmy sobie. Takie obrażenie jest 30, jest przeznaczone do walki z ludźmi, skuteczne w walce. Styl walki, aha, okej. A, tak, tutaj. Ja wolę chyba mój. Kurde. No. No dobra. Skółcze ziela, ekwum. Razy. Okej. A mogę sobie podpiąć ten, dobra. Chcę woda w butelce. Wino. Puszczyk. Co mogę tutaj przełożyć? Zawsze trochę więcej miejsca. Zanexi to wolę nie pić. Jaskółkę. Nie, nie mogę. Amulet. Co to? Tak, to sobie zostawię. A to sobie wezmę tu. O, to jest pan, dobra. To teraz na zewnątrz. Ale zbroję ma fajną. <laughs> Teraz będziemy kończyć tylko te przerazy. Obrobimy. Coś tu jest. Jeszcze? Nie, to raczej jest pusto.
Okej. Spoko. No to chyba teraz będziemy kończyć. Eliksir zrobimy w następnym odcinku. Więc do zobaczenia i cześć.